Witam na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie w końcu tak wyczekiwane rozlosowanie nagród z odcinka. Nie pamiętam, z jakiegoś tam odcinka z ratowania, tam chyba była trzecia obrona buzowej tarczy na Twin Peaksie. Więc pierwsze losowanie, tam były dwie bronie. <laughs> Marszadowek wygrywasz pierwszą broń. Jak chcesz, to odbierz, będzie najprawdopodobniej Discord w opisie. Discord będzie w opisie najprawdopodobniej, a jak nie, to podam teraz po prostu, <laughs> może najlepiej. Tak, Discord będzie tu, czekajcie, czekajcie, czekajcie. A dobra, Discord podam w opisie, bo to sekunda z roboty. O, w końcu <laughs> coś inny. Ricky LaFleur. Napisz do mnie na Discordzie. Jak nie posiadasz, to sobie zrób. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie, no dobra, sajk, lecimy dalej z odcinkiem. Dobra, tylko teraz tutaj przechwytywanie okna. Dobry, gramy w Fortnite! Teraz tak na serio lecimy z Fortnite'em. Dzisiaj będziemy farmić. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić sobie kopiarkę metalu. A że już jesteśmy tutaj sami w ekipie, to odpalam gierkę. I mam też dla was kolejny konkurs. Tym razem konkurs będzie na emotkę aż za 200 fałdolców. Kurde, czekajcie. Albo sajk nie za 200, nie stać mnie. I tak, najpierw wchodzicie tu, bierzecie budowniczego. Ja biorę sobie to, nie wiem, zadań dostałem. Teraz cyk i trzeba dać dwóch budowniczych minimum do zespołu, żeby nie było. Musicie dać minimum dwóch, byle jakich, ja takich dałem sobie. I tak, wchodzicie sobie. No, jak coś to robię na Twin Peaksie i to robię dlatego, że mi jest tam najwygodniej. Ale jak wy chcecie na przykład na kamiennym lesie, to robicie na kamiennym. Chcecie to zrobić na, nie wiem, na deskogrodzie, na deskogrodzie, na dolinie, na dolinie. Gdzie chcecie to robicie? Możecie nawet na misję podczas gierki zwykłej takiej sobie to zrobić. Choć szczerze mówiąc, ja bym nie polecał. To jest drugie podejście nagrania tego, tylko że za pierwszym razem zapomniałem powiedzieć coś o konkursie, wylosować osoby i tego typu rzeczy. A tak ogólnie to w sumie to by było, myślę, tyle, tylko teraz musimy przejść do samej gierki. Oczywiście 30 lat później, bo ta gra się pięknie, po prostu tak szybko się to ładuje. Nie, no to się ładuje 3 sekundy, 3 sekundy.
A właśnie, dzięki za 150 subów. Miło mi w sumie, bo...
Wiesz, co robić?
No miło mi w sumie, bo bardzo czekałem na te 150 subów.
Jesteśmy gotowi na kolejną rozbudowę. Przygotuj się do walki i wybierz opcję rozszerz tarczę z konsoli burzowej tarczy.
Czekajcie, szybkie, szybkie poprawienie jakości gry, a raczej wydajności. Tak gram na najniższej wydajności prawie w grze, więc jeden pies. I tak, ja tutaj teraz, tak, czemu ja tu wchodzę? Dobra, jak macie budowniczego, to musieliście wziąć recykling. Musicie zbudować, ja wam to pokażę, bo to nie jest trudne. Patrzcie, musicie postawić sobie byle gdzie 9 takich pól. 9 najlepiej, bo no, na większej ilości nie zawsze to działa, no nie? Czemu ja? Nie, nie tym, o. Patrzcie, ja to teraz robię z drewna, bo na przykład jak będziecie chcieli drewno, to drewno też można oczywiście. To jest najlepszy sposób, myślę. Ja tego używam już dosyć długo i się sprawdza bardzo fajnie. O! Ja pierdzielę, jakość nagrywania 2 FPS, GG. Czemu mi tak FPS-y skaczą? Dobra, i już mamy to, to po prostu budujemy kolejne pięterko. Oczywiście to można ulepszyć w takim zakresie, jakim się chce to zrobić. Ja tutaj zrobiłem na przykład tak, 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 o. I tak to mniej więcej powinno się prezentować. Ja mam ogólnie tutaj zrobiłem trochę to większe, bo chciałem dużo metalu farmić, ale tutaj mamy na przykład takie przykładowe. To jest jedno pięterko. Jedno pięterko będzie się dostawać, nie wiem, od 20, jak ulepszycie wszystko na maksymalnie, od 50 do 100 matsów, a ja mam tutaj dużo tego zrobionego. Więc ja wam pokażę, ile ja dostaję. Oczywiście, jak już to zbudujemy, mamy budowniczego klasę, to musimy włączyć gry wojenne. Ja wam bym polecał inwazję. Tak, inwazję, bo ja na inwazji mam dobrą taktykę.
Witajcie w grach wojennych, żołnierzu! Hej! Hej, do ciebie mówię, kujonie w okularkach.
Jak macie RPG, to bardzo proste.
Co to znaczy błąd jądra pamięci IK-54?
Bierzecie sobie takiego RPG, nie wiem, jak chcecie, albo dobra, biorę tego pulsara.
A no tak, poważna sprawa.
Ja mam prawie pod full AFK, jeśli chodzi o gry wojenne.
No dobra, żartownisie. Kto z was lubi kosmitów?
I tutaj idziemy, idziemy.
Przyznać się!
Ja na przykład na komputerze gram, to klikam F3. Taki protip. Jak nie macie zmienionych za bardzo ustawień podczas ratowania świata, macie tutaj takie coś, takie kółeczko się wyświetla, kiedy najedziecie na podłogę, bo normalnie jak nigdzie nie najedziecie, to wygląda tak. I tu możecie sobie wybrać, jak takie coś wam się wyświetli, to po prostu kliknijcie podłoga ścienna. Znaczy podłoga i ja tutaj stawiam to.
Te obiekty latające zostały uznane za zagrożenie.
Uważajcie na siebie!
I teraz musimy zestrzelić statek UFO. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Cyk.
Jeśli chcecie skrócić czas do następnej fali, zaopatrzcie się w czasoprzyspieszacze.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
I to migiem!
Dobra. No pulsar niestety mi nie sięgał, ale no to chillera. I teraz patrzcie, widzowie. I wy teraz na przykład idziecie na ZW te 6 minut. Może to są dwie fale, no to to jest 12 minut. I wam się tutaj powinny farmić macy. Mi się już powinno ze 150 wyfarmić, choć to niepewne, bo to się różnie farmi. No nie oszukujmy się, to się farmi dosyć różnie. Czasem się szybciej, czasem się wolniej to farmi. Mi po prostu trochę się to wolniej farmi, ponieważ ja gram sam. I czy po prostu mam tylko dwóch, bo jeśli macie dwóch tylko, to wam się będzie wolno farmiło. Po prostu jak, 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 jak najwięcej musicie dać tam do zespołu bohaterów tych budowniczych i po prostu będzie to się szybciej robiło. To jest takie...
Chcecie skrócić czas symulacji? To miejcie patrzałki otwarte i wypatrujcie czasoprzyspieszaczy!
Nie wiem, to wszystko zależy od tego, ilu macie budowniczych, bo na przykład ja mam tutaj tylko tych dwóch i jednego założonego.
Uwielbiam zapach świeżego czasoprzyspieszacza.
I mi troszkę to wolno idzie, ale na przykład jak teraz ja sobie tutaj postrzelam do tych pustaczków śmiesznych. Kolejny stateczek ufeczka. No i gdzie ty, Pimpek, jesteś? No gdzie ty jesteś? Już cię tutaj, Pimpek, nie ma. No już nie ma Pimpka. Okej, idziemy sobie tędy, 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 tędy. I mi się wydaje, że będą już nafarmione trochę. I proszę bardzo. 150 metalu i 14 kamienia. I to się bardzo szybko farmi. Więc ja naprawdę polecam ten sposób. Na przykład teraz tutaj... O, postoimy, zobaczymy, ile się nafarmi. Dajemy do czwartej minuty. Zobaczymy, że się w ogóle cokolwiek nafarmi. O, jest kolejny. Proszę bardzo. Cyk. Zebraliśmy. I najbardziej chyba, mi się wydaje, że to najlepiej działa, gdy macie słaby ping. Jakby właśnie duży ping. Bo ostatnio patrzyłem, jak miałem chyba 200 pingu, to mi udało się zebrać dwa razy naraz. Ale to może być może jakiś błąd, ale mi się wydaje, że im więcej pingu, tym więcej może wam się to uda zebrać naraz. Tym bardziej, kiedy na przykład wam się zrespi 1000, bo 1000 to jest maksymalna ilość, którą możecie naraz zebrać, która się tam respi. To jak wam się zrespi te 1000, to jak macie te 200 pingu, to możecie nawet po dwa zebrać naraz. Ja nie wiem, jak to działa w tym momencie, bo ja to nagrywam. No zobacz, pewnie wiecie, kiedy to nagrywam, bo widzę, że dużo osób śledzi też na bieżąco moje filmy, potem 30 FPS-ów jest. To na pewno ktośkolwiek ktoś śledzi, ogląda to na bieżąco. Za to ja sobie bardzo dziękuję. No tutaj czasem ladży coś.
I tak, mi się wydaje, że to jest jeden z lepszych sposobów, bo jak macie budowniczego, to możecie to robić, na przykład na misji, kiedy gracie full up gdzieś, to naprawdę to warto sobie postawić, gdy się skończy misja, będziecie mieli 13 sekund chyba tam, od 10 sekund, od 5 do 10 sekund tam chyba coś takiego, jest tam 20 sekund, macie na zebranie wszystkiego i na przykład jak gracie budowniczym i to postawicie, to macie tam chyba 20 sekund na zebranie wszystkiego i dopiero was wrzuca do zbierania nagród. To na przykład możecie sobie postawić to przez cały mecz awczyć, ktoś inny za was będzie meczek robił. A po prostu koniec meczu podejdziecie, zbierzecie sobie cały metal, kamień, czy co wy tam chcecie mieć i po prostu będziecie mieli więcej metalu. Myślę, że sposób nie jest wcale zły. Oczywiście lagi zawsze muszę mieć. O 200 pingu to możemy to przetestować. Aha, już 10, 7. No to jednak nie przetestujemy. No, mi się wydaje, że to jest dobry sposób. Ja go używam. Nafarmiłem nim ostatnio. Na przykład, o, to jest dobry sposób na wytrzymałościówkę. Zróbcie sobie coś takiego, odpalcie wytrzymałościówkę na deskogrodzie. Ostatnio robiłem i zebrałem ponad 15, ponad 20 tysięcy kamienia. Na przykład. Tylko że już go trochę zużyłem, bo kolegom pomagam właśnie w tej farmiarce. Bo dużo u kolegów też robię, bo mnie poprosili. Dużą ilością osób tłumaczę, to bo myślałem, że żeby nie tłumaczyć, to po prostu zrobię poradnik na YouTube'a. Bo mi się nie chce trochę tłumaczyć czasem. A taki poradnik to zawsze lepsze niż na pewno gdybym to tłumaczył ja, bo czasem można czegoś nie zrozumieć. I ja jeszcze tylko tutaj do... Ja myślę, że to w tym odcinku byłoby na tyle. Proszę zgłaszać się o nagrody, o odebranie nagród na Discordzie, jak już mówiłem. A jeżeli Discorda nie posiadacie, no to pod poprzednimi wynikami konkursu będziecie mieli mojego Messengera w opisie. Więc też można sobie zobaczyć. Tutaj niestety Messengera nie podam, bo no niestety takie życie. Chyba że zmieniłem ich na Messengerze. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie Messenger taki sam jak mój nick. Discord taki sam jak mój nick, tylko że hasztagi też będą podane w opisie oczywiście. Ja życzę wam miłego dnia, tylko tutaj jeszcze do fali do końca dotrwamy i zobaczymy, ile mi się nafarmiło przez 6 minut. Zaczynałem chyba... Nie no, miałem 700 coś metalu, bo ja dzisiaj... Nie no, miałem 600-700 metalu, coś takiego, coś takiego. Już mamy 1300, więc to już naprawdę działa, więc no mówię. Wy robicie sobie gry wojenne, a wam się farmi metal. Czy to nie jest piękne? Czy to nie jest opłacalne? No oczywiście, że to jest opłacalne. Wy sobie tak naprawdę prawie nic nie musicie robić, a wam się zarabia metal. No opłacalne po prostu. To jest taki sposób, z którego zawsze będziecie zarabiać i prawie nigdy nie wyjdziecie na minus. Znaczy w sumie nigdy, no na początku tak,
Nie osiadajcie na laurach. Punkt obrony przenosi się na amplifikator.
ale później jak już ogarniacie sobie to całe takie dobre, to będzie wam się mega szybko farmiło i będziecie sobie mogli szybko zbierać, łatwo farmić.
Dostaniecie po prostu dużo tego. To ja życzę wam miłego dnia, powodzonka w szukaniu, oczywiście zbieraniu naszego metalu, bo <laughs> w tym meczu już zebrałem 1000 właśnie. Bo prawie 1000 zebrałem, jakieś 900 zebrałem już w tym meczu, więc myślę, że opłacalne. A to było 6 minut tylko, przypominam. Więc no 7 minut, coś takiego, to już macie tak naprawdę 1000 metalu ponad. No nie wiem, czy aż tak, nie wiem, czy w takim tempie byście tyle metalu zebrali na gierce, ale pewnie byście zebrali, ale no, nie. Czekaj, gdzie to leci? O, tu jest ten UFO. Ale prawdopodobnie nawet może w większych ilościach, ale po prostu byście się z tym zmęczyli, byście musieli czekać, zbierać długo coś, a tu macie po prostu metal darmowy i tyle. Plus możecie sobie też, możecie zrobić trochę z kamienia, trochę z metalu i trochę z drewna i będziecie dostawali 3 naraz. Że na przykład, nie wiem, dostajecie 100 metalu, 100 kamienia i 100 drewna i wtedy też będzie wam to działało, tylko że ja akurat tylko pod metal to robiłem, bo po prostu im więcej tego, tym szybciej też to się pojawia, dlatego ja to zrobiłem tak w ten sposób. Nie róbcie tego większego, nie polecam. U mojego kolegi robiłem takie większe, bo chciałbym, żebym zrobił mu jak największe i mu nie zadziałało, więc ja tylko ci tutaj, ja wam, drogi widzu, mówię ci tylko, nie opłaca się większego robić, bo to tylko wam albo zabierze macy, albo w ogóle nie będzie to dla was opłacalne. Więc ja tylko mówię, że nie opłaca się kompletnie żaden większy sposób robić. To w zupełności wystarczy. Nawet jeszcze mi kilku nawet jeszcze nie zaznacza, więc mi zaznacza tyle, a i tak farmi się tego dużo, aż tyle, więc mi to w zupełności wystarczy. I w drogi widzu tobie na pewno też. Gdzie to UFO? Ja życzę wam miłego dnia. Siemanko. No pa, pa, pa.